Kiedy po rozszyfrowaniu narcyza zdecydujesz się go zostawić, obrazi się. Obrazi się, ale nie będzie patrzył na to bezczynnie. Będzie starał się za wszelką cenę odwrócić kota ogonem i sprawić takie wrażenie, że to on ciebie zostawia, bo nie jesteś warta jego zaufania, nie jesteś godna bycia z takim ideałem jak on, no bo kto? Któż śmiałby porzucić narcyza? A potem miną tygodnie, a może i miesiące i znowu zapuka do ciebie lub zadzwoni, napisze. Dlaczego? Dlatego, że prawdopodobnie nie znalazł kolejnej ofiary albo ta, którą znalazł, nie spełniała jego potrzeb, bo narcyz nie potrafi być sam. On zawsze musi być z kimś. Musi być z kimś, przy kim będzie mógł wzrastać, przy kim będzie mógł czuć się lepszy, przy kim będzie mógł stosować swoje manipulacyjne gierki, od których jest uzależniony. I nasuwa się pytanie, czy spotkanie narcyza to pech, a może szczęście? Bo może dzięki temu, że na twojej drodze napotkałaś na narcyza, dzisiaj już potrafisz stawiać granice i dzięki niemu nauczyłaś się szanować siebie. I pamiętajcie proszę o tym, że narcyzem może być również kobieta. Przytulam, Iwona Kulwicka, Miłość po czterdziestce.